Święta Narodziny Jezusa Zbawiciela to czas, gdy zwalniamy tempo, aby spędzić je z bliskimi, dając im swoją uwagę i miłość. Wprowadź świąteczną atmosferę dzięki kolędom z zestawu Betlejem w Polsce. To kolekcja ponad 100 utworów zwiastujących narodziny Pana Jezusa. Książka Władza wierzącego Kennetha Hagina pomoże Ci odkryć zasady, dzięki którym przejmiesz kontrolę nad swoim życiem. Praktyczny kalendarz ścienny ze zdjęciami natury, który zaprojektowaliśmy tak, by towarzyszył Ci przez cały 2025 rok. Drogi widzu, w podziękowaniu za Twoją darowiznę w wysokości 179 zł lub wyższą, chcemy przesłać Ci ten świąteczny zestaw, a przekazane środki przeznaczymy na działalność telewizji TBN Polska. W tytule przelewu wpisz podarunek świąteczny.